Dzień dobry. Serdecznie witam w kolejnym odcinku cyklu Prawa człowieka w czasach wirusa, który jest stworzony przez społeczność Studenckiego Koła Naukowego imienia Pauliny Kuczalskiej-Reinschmit. To jest nasz pierwszy odcinek w trochę innej formie, dlatego tym bardziej się cieszę, że udało nam się zmodyfikować dotychczasowe działanie. Ja nazywam się Antonina Dębska, jestem prezeską S K N imienia Pauliny Kuczalskiej-Reinschmit i mam przyjemność opowiedzieć dziś o problematyce ochrony dóbr osobistych w kontekście głosowania wyborów, które są planowane dziesiątego maja. Dlaczego będę mówiła właśnie o tym temacie? Ponieważ w zeszłym miesiącu przynajmniej dwukrotnie próbowano dochodzić ochrony dóbr osobistych, które mogłyby zostać naruszone lub są zagrożone takim naruszeniem właśnie w konsekwencji przeprowadzenia wyborów prezydenckich. Będę mówiła dziś o wyborach, czyli nie o głosowaniu czy usłudze pocztowej. Bo właśnie to okoliczność przeprowadzenia wyborów była podnoszona przez strony jako zdarzenie naruszające ich dobra osobiste, co oczywiście nie znaczy, że nie ma istotnych wątpliwości dotyczących uznania tego wydarzenia za wybory w sensie prawnym. Ten temat zostanie szerzej omówiony na naszym seminarium w czwartek siódmego maja o godzinie osiemnastej, na które serdecznie zapraszam. Rozpoczynając ten temat, musimy najpierw odpowiedzieć sobie na pytanie, czym są dobra osobiste. Według takiej najchętniej cytowanej definicji profesora Radwańskiego są to wartości obejmujące fizyczną i psychiczną integralność człowieka, jego indywidualność oraz godność i pozycję w społeczeństwie, stanowiącą przesłankę samorealizacji osoby ludzkiej. Należą one do kategorii dóbr niemajątkowych, dlatego nie dają się wyrazić w pieniądzu. Są to takie dobra, które są nieodłącznie związane z człowiekiem, nierozerwalnie. Artykuł dwudziesty trzeci Kodeksu Cywilnego wskazuje na katalog otwarty tych dóbr i wymienia tylko niektóre z nich, takie jak zdrowie, wolność, cześć, swobodę sumienia czy wizerunek. Właśnie ten otwarty katalog dóbr pozwala, pozwala na rozpoznanie czy wypracowanie innych dóbr osobistych przez orzecznictwo, takich jak tożsamość płciowa, integralność seksualna czy kult pamięci po osobie zmarłej. Dobra te są chronione środkami wymienionymi w kodeksie cywilnym. Osoba, której dobro osobiste jest zagrożone cudzym działaniem, może żądać zaniechania tego działania, chyba że nie jest ono bezprawne. W razie dokonanego naruszenia może ona także żądać, ażeby osoba, która dopuściła się naruszenia, dopełniła czynności potrzebnych do usunięcia jego skutków.
Na zasadach przewidzianych w kodeksie można również żądać zadośćuczynienia pieniężnego lub zapłaty odpowiedniej sumy pieniężnej na wskazany cel społeczny. Jak taka ochrona wygląda? Możecie kojarzyć spór dotyczący biografii cesarza reportażu, książki pod tytułem Kapuściński Non-Fiction. W tej sprawie sąd pierwszej instancji uznał, że doszło do naruszenia dobra osobistego wdowy po pisarzu, kult pamięci po osobie zmarłej, i zakazał też rozpowszechniania książki w dowolnej formie zawierającej jeden z rozdziałów. Sąd drugiej instancji uchylił później ten wyrok, ale wyobrażamy sobie, jakie konsekwencje mogłoby mieć dla autora czy dla całego wydawnictwa, mogłaby mieć konieczność e, zmiany treści tego, tego całego utworu. E, w lipcu dwa tysiące dziewiętnastego roku sąd udzielił zabezpieczenia roszczenia Barta Staszewskiego o ochronę dóbr osobistych i swoim postanowieniem nakazał wycofanie z dystrybucji dodatku do tygodnika Gazeta Polska w postaci naklejek Strefa wolna od L G B T. W tej sprawie Bart był zastępowany przez pełnomocników i pełnomocniczki z inicjatywy Wolne Sądy. To właśnie te same osoby złożyły pod koniec marca wniosek o zabezpieczenie roszczenia o ochronę ich własnych dóbr osobistych w postaci życia, zdrowia i prawa do udziału w wyborach. Ten wniosek został złożony na podstawie artykułu siedemset trzydziestego Kodeksu Postępowania Cywilnego. Opowiadałam przed chwilą, jak może wyglądać udzielenie takiego zabezpieczenia, ale warto jeszcze doprecyzować samą instytucję. Ponieważ istotą takiego postanowienia jest udzielenie natychmiastowej, ale tymczasowej ochrony prawnej w pewnym ograniczonym zakresie czasowym. Mamy szczególną sytuację, w której brak zabezpieczenia roszczenia mógłby doprowadzić do tego, że późniejsze jego wykonanie byłoby niemożliwe lub znacznie utrudnione. Co to znaczy? Wyobraźmy sobie, że gotujecie makaron na obiad. Tolerujecie gluten, kochacie ser, marzy wam się makaron z sosem pomidorowym. Gotujecie wodę w garnku, solicie, dodajecie oliwy, <laughs> czy nie dodajecie, no bo to jest też dyskusyjna kwestia. I wsypujecie ten makaron. Już w myślach <laughs> spożywacie obiad, tak na przykład jak ja teraz, zrobiłam się głodna. Tańczycie sobie do jakiejś przyjemnej włoskiej muzyki w kuchni, aż tu nagle kipi. Bucha tam wszystko, woda się wylewa, <laughs> zaraz wam ten makaron z garnka wyskoczy, więc ratujecie, co popadnie. Czasu nie cofniecie. Co wam z obiadu uciekło, to już przepadło i żadna <laughs> zasada kilku sekund tutaj nie pomoże niestety. Ale możecie stworzyć takie warunki, żeby wam już dalej nie kipiało.
I bo ciężko byłoby Wam zjeść inaczej ten obiad, który już w myślach parę razy spożyliście. No i tak jak Wy bezpiecznie dbacie o to, żeby makaron trzymał się garnka, tak samo sąd udziela zabezpieczenia, żeby osoba uprawniona mogła jeszcze dochodzić tej ochrony w tym, w tym konkretnym przypadku. I takie zabezpieczenie nie dotyczy oczywiście tylko roszczenia o ochronę dóbr osobistych. Można go żądać w każdej sprawie cywilnej podlegającej rozpoznaniu przez sąd lub sąd polubowny. Mamy sytuację, w której istnieje prawdopodobieństwo, że dane zachowanie narusza dobra osobiste wnioskodawcy. To zachowanie trwa, tak jak woda z naszego garnka się wylewała. Nie cofniemy tego czasu, ale możemy się postarać, żeby to zachowanie zostało w pewien sposób ograniczone, tak by jeszcze istniał przedmiot ochrony. Takie zabezpieczenie zostało również udzielone w dwa tysiące dziesiątym roku. Ta sprawa dotyczyła książki Andrzeja Żuławskiego Nocnik, a w szczególności fragmentów, które naruszały dobra osobiste Weroniki Rosati. Sąd zakazał wówczas rozpowszechnienia całej pozycji do czasu zakończenia postępowania. Ta sprawa była szeroko komentowana w mediach, więc wpłynęło to też na sprzedaż utworu w tym pierwszym, w tym pierwszym momencie, kiedy, kiedy, było, kiedy pojawiła się informacja o, o, o tym sporze, został wyprzedany cały pierwszy nakład. I w tym momencie, kiedy ksiądz, ksiądz, kiedy sąd udzielił takiego zabezpieczenia, to mm, sprzedaż kolejnych wydań nie była możliwa. Nie, nie, nie było możliwe wznowienie tego nakładu. I ważna sprawa. Ta, to postępowanie toczyło się pięć lat, do dwa tysiące piętnastego roku. W sytuacji, gdyby sprzedaż książki była dalej możliwa, to wciąż naruszane byłyby dobra osobiste powódki. Sprzedaż by wzrastała przy okazji kolejnych doniesień z sali sądowej i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, jak powiedziałam już, jakaś część książek została sprzedana. Spore fragmenty zostały przedyskutowane w mediach, wszyscy wiedzieli, o co chodzi. Nie było też tak, że te książki, które zostały sprzedane, były konfiskowane, że osoby, które je kupiły, musiały je oddać. To dotyczyło tylko dalszej sprzedaży po wydaniu postanowienia. Jednak to, że wycofano je, te, je, je, je ze sprzedaży, pozwoliło na ochronę dóbr osobistych aktorki, pozwoliło na wykonanie tego roszczenia. I to właśnie było udzielenie zabezpieczenia. W przypadku omawianego wniosku należy w szczególności podkreślić dwie kwestie. Po pierwsze, sąd może udzielić zabezpieczenia przed wszczęciem postępowania w sprawie i wtedy wyznacza termin do wniesienia pisma wszczynającego postępowanie, czyli na przykład pozwu. Po drugie, z zastrzeżeniem przepisów szczególnych wniosek o udzielenie zabezpieczenia podlega rozpoznaniu bezzwłocznie, nie później jednak niż w terminie tygodnia od dnia jego wpływu do sądu.
I tak to rzeczywiście funkcjonuje w ten sposób. Te terminy są przestrzegane. Pamiętacie to postanowienie zakazujące rozpowszechniania naklejek w Gazecie Polskiej? Ono zostało właśnie wydane dwa dni od wpływu wniosku do sądu. Dlaczego to ma znaczenie? Ponieważ ze względu na panującą pandemię sądy ograniczyły dosyć istotnie zakres swojej pracy. Istniała jednak szansa, że wniosek o udzielenie zabezpieczenia zostanie rozpo-, rozpatrzony w, we wskazanym terminie, w tym tygodniowym terminie. Dlatego, gdyby zgodnie z żądaniem wnioskodawców sąd udzielił zabezpieczenia i nakazał zaniechanie organizacji wyborów oraz wprowadzenie stanu klęski żywiołowej lub stanu wyjątkowego na terenie całego kraju, to wtedy mogłoby się to stać jeszcze przed samymi wyborami. Osoby z inicjatywy Wolne Sądy ten wniosek złożyły pod koniec marca, więc tak szybko licząc, to w pierwszym tygodniu kwietnia e, powinien być on rozpoznany. Z informacji, które znalazłam, wynika jednak, że wniosek nie, nie został jeszcze rozpoznany, mimo że na podstawie artykułu czternastego a ustęp dziewiąty ustawy o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID dziewiętnaście, innych chorób zakaźnych oraz wywołanych nimi sytuacji kryzysowych, prezes właściwego sądu mógłby zarządzić rozpoznanie sprawy jako pilnej, na przykład jeżeli jej nierozpoznanie mogłoby spowodować poważną szkodę dla interesu społecznego. Czyli ta, ten przypadek, o którym mówimy, też mógłby dotyczyć tego wniosku o udzielenie zabezpieczenia. Tak się jednak nie stało, nie wiemy, co, co się dzieje z tym wnioskiem, kiedy zostanie on rozpatrzony. Żeby sąd udzielił zabezpieczenia, we wniosku należy uprawdopodobnić roszczenie oraz interes prawny w udzieleniu zabezpieczenia. E, oznacza to, że wnioskodawca musi uwiarygodnić roszczenie. W przypadku, w którym mowa o roszczeniu o ochronie dóbr osobistych, to taki wnioskodawca powinien uwiarygodnić, że po pierwsze istnieje takie dobro osobiste, którego ochrony dochodzi, po drugie to dobro mu przysługuje, po trzecie doszło do naruszenia, zagrożenia naruszeniem tego dobra osobistego, po czwarte działanie naruszające jest bezprawne, po piąte jest on bezpośrednio poszkodowany naruszeniem lub zagrożeniem naruszenia tego dobra osobistego. Interes prawny w udzieleniu zabezpieczenia istnieje wtedy, gdy brak zabezpieczenia uniemożliwi lub poważnie utrudni osiągnięcie celu postępowania w sprawie. Czyli tak jak mówiliśmy w tych przypadkach, w których udzielono to, tego zabezpieczenia, że byłoby to wyjątkowo trudne, gdyby te książki były dalej sprzedawane, gdyby te naklejki były dalej rozpowszechniane wraz z tygodnikiem. Jednym ważnym aspektem jest też to, że zabezpieczenie nie może zmierzać do zaspokojenia roszczenia, ale od tej zasady jest wyjątek. To znaczy, chyba że zabezpieczenie jest konieczne dla odwrócenia grożącej szkody lub innych niekorzystnych dla uprawnionego skutków. Bo sytuacja, w której zabezpieczenie zmierza do zaspokojenia roszczenia mogłoby się wydawać, że zachodziłaby właśnie w sytuacji, w której samo udzielenie zabezpieczenia doprowadziłoby do odwołania, odwołania wyborów, przesunięcia ich terminu. Ale dzięki temu wyjątkowi to też by było również możliwe. I w tym miejscu chciałabym jeszcze poruszyć kwestię drugiej sprawy, o której mówiłam już na początku, czyli powództwa kandydata na prezydenta Szymona Hołowni o ochronę dóbr osobistych w postaci biernego prawa wyborczego, czyli prawa do kandydowania w wyborach. Szymon Hołownia pozwał Skarb Państwa reprezentowany przez marszałek Sejmu Elżbietę Witek i premiera Mateusza Morawieckiego. Powód złożył również wniosek o udzielenie zabezpieczenia roszczenia przez wprowadzenie stanu klęski żywiołowej i przesunięcie terminów wyborów. I w tym przypadku również nie ma żadnych informacji o rozpoznaniu tego wniosku. I tu tak na marginesie wniosek o udzielenie zabezpieczenia został wniesiony przez osobę z inicjatywy Wolne Sądy pod koniec marca, jeszcze przed uchwaleniem ustawy o szczególnych zasadach przeprowadzenia wyborów powszechnych na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej zarządzonych w dwa tysiące dwudziestym roku. Ta ustawa została przekazana do Senatu, który będzie nad nią pracował na posiedzeniu piątego i szóstego maja. W międzyczasie, osiemnastego kwietnia, Szymon Hołownia złożył pozew wraz z wnioskiem o zabezpieczenie. Podkreślam to dlatego, że trochę inne były okoliczności, w których osoby zaczęły dochodzić ochrony. Ale wracając do głównego wątku. Najpierw powinniśmy się zastanowić, czy takie dobra istnieją, żeby można było dochodzić tej ochrony. Podsumowując, mówimy o ochronie dóbr takich jak zdrowie, życie, udział w wyborach i bierne prawo wyborcze. Wydaje się, że z tym pierwszym, zdrowiem, jest najprościej, ponieważ jest ono bezpośrednio wymienione w artykule dwudziestym trzecim Kodeksu Cywilnego. Życie jest dobrem osobistym wypracowanym przez orzecznictwo, nie podlega wątpliwości, że jest to wartość chroniona przez system prawny, jak najbardziej zindywidualizowana, jest to interes osobisty. Wątpliwości może budzić jednak w większym stopniu uznanie udziału w wyborach lub biernego prawa wyborczego za dobro osobiste. Dlaczego? Dobrem osobistym może być tylko wartość immanentnie związana z istotą człowieczeństwa oraz naturą człowieka, niezależna od jego woli, dająca się skonkretyzować i zobiektywizować. Niezbędną przesłanką ochrony danej wartości jest również konkretyzacja dobra osobistego, zwłaszcza gdy chodzi o ochronę dóbr osobistych niewskazanych w ustawach. I tu zauważa się, że przetrwało takie przekonanie profesora Grzybowskiego, że wspólną, charakterystyczną cechą dóbr osobistych są niemajątkowe, indywidualne wartości świata uczuć.
stanu życia psychicznego człowieka. Ochrona dóbr osobistych jest ochroną przed naruszeniem tych właśnie wartości, ponieważ to takie godne ochrony interesy, którym odpowiadają pożądane zachowania innych ludzi względem uprawnionego. Chodzi tu o oczekiwanie od innych nieingerowania w moje dobra osobiste, czyli ograniczenie w pewnym stopniu ich możliwości działania. Zakaz uszkodzenia ciała i wywołania rozstroju zdrowia chroni moje dobro osobiste, jakim jest zdrowie. I jak myślimy o konsekwencjach takiego działania, to w pierwszej kolejności wydaje mi się, że odwołujemy się do przepisów kodeksu karnego i myślimy o jakichś sankcjach, które są przewidziane za takie zachowanie. Ale tutaj może, tutaj może ta odpowiedzialność być niezależna, ta odpowiedzialność jest niezależna od odpowiedzialności karnej, czyli wywołanie rozstroju zdrowia może równocześnie prowadzić do poniesienia przez osobę, która tego dokonała, odpowiedzialności karnej, jak i odpowiedzialności cywilnej za naruszenie dóbr osobistych. Ten osobisty, zindywidualizowany charakter dobra związany jest również z, z zindywidualizowanym działaniem naruszającym, czyli nakierowanym na jednostkę, a nie na ogół. Ta indywidualizacja ma na celu zawężenie chronionego interesu tylko do tych przypadków, gdy żądający ochrony ma podstawy, żeby wiązać zachowanie innej osoby z własną postacią. Z tej perspektywy możemy się zastanowić, na ile przeprowadzenie wyborów jako działanie naruszające dobra osobiste mogłoby rzeczywiście być wymierzone w osoby dochodzące tej ochrony. W jednym ze swoich wyroków Sąd Najwyższy stwierdził, że w razie naruszenia dobra grupy osób, a takim w tym przypadku byłby udział w wyborach czy prawo do udziału w wyborach, to roszczenia z artykułu dwudziestego czwartego przysługują członkom tej grupy tylko w przypadku, gdy da się ich zindywidualizować. Powinna to być więc niewielka, zamknięta grupa ludzi. Można się zastanawiać też, na ile te kryteria spełnia grono kandydatek i kandydatów na prezydenta. Jeśli mówimy o biernym prawie wyborczym, to warto również zwrócić uwagę na wyrok Sądu Apelacyjnego w Warszawie z ósmego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku. W orzeczeniu sąd drugiej instancji, sąd apelacyjny, wskazał, że prawo wyborcze nie jest wartością niematerialną ściśle związaną z jednostką ludzką. Sąd podzielił również analizę przeprowadzoną przez sąd pierwszej instancji, w którego ocenie bierne prawo wyborcze stanowi emanację prawa do udziału w życiu politycznym oraz publicznym. Nie jest natomiast wartością niematerialną ściśle związaną z jednostką ludzką. Oczywiście inne sądy nie są w żaden sposób związane tym rozstrzygnięciem i mogą uznać bierne prawo wyborcze za dobro osobiste. Nie muszą podzielać tej argumentacji. Warto jednak zwrócić zwrócić uwagę na, na, na te orzeczenia, ponieważ dwa sądy, sądy dwóch instancji spotkały się już z podobną sprawą. Nie z identyczną, ale z podobną, więc warto rozważyć też te argumenty, które zostały w tym przypadku podane. Co ciekawe, sąd podkreślił przy tym, że taka praktyka nieograniczonego w zasadzie poszerzenia katalogu dóbr osobistych z artykułu dwudziestego trzeciego w prostej linii prowadzi do deprecjacji znaczenia dóbr osobistych. I chociaż w tym konkretnym wyroku nie zostało to może jakoś szerzej uzasadnione, to jest to często podnoszony argument. Podkreśla się również, że do ochrony interesu publicznego, ogólnospołecznego właściwe są inne środki prawne i pozaprawne, a nie roszczenie o ochronę dóbr osobistych. Można mieć wątpliwość, czy ten godny ochrony interes, jakim jest prawo do udziału w wyborach, czy bierne prawo wyborcze, jest w rzeczywistości interesem zindywidualizowanym, a nie publicznym, wspólnotowym. Ważnym argumentem jest tu też wskazanie, że nieprawidłowości związane z działaniem organów państwowych czy samorządowych, sądowniczych, które są powodem niezadowolenia obywateli, nie mogą być traktowane same przez się jako naruszające dobra osobiste, ponieważ logiczną konsekwencją takiej kwalifikacji byłoby przyznanie uprawnionym roszczeń z artykułu dwudziestego czwartego Kodeksu Cywilnego o sprawne działanie tych organów. I tak uznano, że dobrem osobistym nie jest prawo do obrony w procesie karnym, ani konstytucyjne prawo do nauki. Warto tutaj też podkreślić, że oczywiście w orzecznictwie uznano szereg dóbr, które są kontrowersyjne i z którymi nie wszyscy się zgadzają, wywołują jakąś dyskusję w doktrynie. Są to takie dobra jak więź z psem, jak szereg dóbr związanych z, z budową architektoniczną, czyli e, dobra osobiste związane z postawieniem konkretnego budynku, budynku za oknem e, i, i tak dalej, i tak dalej. E, są to dobra, które wywołują jakieś mieszane uczucia e, i poddają w zasadność, poddają wątpliwość kwestię tego, jak wygląda, jak, jak rzeczywiście kształtuje się katalog dóbr osobistych. Jest to kwestia, którą na pewno warto mieć na uwadze i warto o tym pamiętać przy takiej szerszej analizie i rozważaniem, rozważaniami nad spójnością tego systemu. Kolejną kwestią, którą należy rozważyć, jest analiza, czy działanie naruszające było bezprawne, czyli czy na przykład było niezgodne z prawem. To wydaje się, że wątpliwości są najmniejsze, ale szerzej porozmawiamy o tym podczas naszego seminarium w czwartek. Jest jeszcze jedna sprawa, o której chyba nie powiedziałam wcześniej, to znaczy sąd będzie musiał rozważyć, na ile przeprowadzenie wyborów może naruszać czy zagrażać dobrom osobistym, takim jak życie czy zdrowie.
W tym zakresie sąd będzie musiał wziąć pod uwagę, na ile realne było to zagrożenie i jakie mogło ono, i jakie, jakie mogłoby mieć skutki rzeczywiste przeprowadzenie wyborów. Czy to jest konkretnie zagrożenie tych dóbr osobistych. Poza kwestiami, które dotyczą konkretnie samego dochodzenia ochrony dóbr osobistych, pozostają jeszcze dwa ważne aspekty, które tak naprawdę tylko tutaj zaznaczę, bo one wymagają osobnej i dłuższej dyskusji. Po pierwsze, czyje zachowanie konkretnie zagraża tym dobrom osobistym, czyli kto ma legitymację procesową bierną, kto może być pozwanym, pozwaną. Szymon Hołownia pozwał Skarb Państwa reprezentowany przez Elżbietę Witek oraz Mateusza Morawieckiego. Osoby z inicjatywy Wolne Sądy taki wniosek złożyły przeciwko prezydentowi i Radzie Ministrów. Ta kwestia pozostaje do rozstrzygnięcia, również stanie się przedmiotem rozważań sądu. Czyje zachowanie tak naprawdę, o czyim zachowaniu tu mówimy. We wniosku o udzielenie zabezpieczenia osoby z inicjatywy Wolne Sądy żądają, aby sąd nakazał prezydentowi Andrzejowi Dudzie i rządowi Mateusza Morawieckiego zaniechanie organizacji wyborów dziesiątego maja i dwudziestego czwartego maja, kiedy miałaby się odbyć druga tura, oraz nakazał wprowadzenie stanu klęski żywiołowej lub stanu wyjątkowego na terenie całego kraju, co wyłączy możliwość przeprowadzenia głosowania. Z podobnym żądaniem zwrócił się również Szymon Hołownia. Tu pojawia się kolejny dylemat, to znaczy na ile sąd może ingerować w działanie innych władz, czyli władzy wykonawczej i władzy ustawodawczej. W szerszej perspektywie, ale też w tym konkretnym przypadku, czyli poprzez udzielenie zabezpieczenia roszczenia ochrony dóbr osobistych. To jest pytanie, które mm, swoją genezę ma w zasadzie równowagi trzech władz, czyli władzy sądowniczej, władzy wykonawczej i władzy ustawodawczej. I z pewnością ta dyskusja mogłaby się toczyć bardzo, bardzo długo, ale to jest, tak jak powiedziałam, temat, który ja tutaj tylko zaznaczę i może podam jako przedmiot dalszych, dalszych rozważań indywidualnych. Starałam się przedstawić tutaj kilka wątpliwości i zadawać pytania, na które pewnie ja sama nie znam dokładnej odpowiedzi. Celem dzisiejszego odcinka nie była krytyka tych prób dochodzenia ochrony dóbr osobistych, czy podważenie czyichkolwiek kompetencji, ani rozwiązanie jakiegoś sporu. W tym cyklu staramy się raczej analizować i wspólnie zastanawiać nad rozwiązaniami. Czasem wskazujemy, jak można konkretnie pomóc w danej sytuacji. Ja nie jestem profesjonalną pełnomocniczką, nie jestem sędzią na sali, na sali sądowej byłam wyłącznie w charakterze publiczności. To, co dziś przedstawiłam, jest zagadnieniem interesującym z perspektywy systemu ochrony praw człowieka i konstrukcji dóbr osobistych. Nasza społeczność stara się przygotowywać podobne opracowania które będą dostępne dla jak najszerszej grupy odbiorców i odbiorczyń. Poświęcamy sporo czasu na przygotowanie tych materiałów i ich merytoryczną jakość. Dlatego, jeśli nie wysłuchaliście, to serdecznie Wam dziękuję. Dla mnie to też było nowe doświadczenie. Pierwszy raz miałam przyjemność coś nagrywać. Pozostaje mi tylko serdecznie zaprosić Was do wzięcia udziału w naszym najbliższym seminarium, które odbędzie się w czwartek siódmego maja o godzinie osiemnastej. Oczywiście będzie to seminarium zdalne. Link do transmisji na żywo znajdziecie na naszym fanpage'u na Facebooku. Naszymi gośćmi będą profesor Jacek Haman, Maciej Pach oraz profesor Anna Rakowska-Trela. Mam nadzieję, że wkrótce będziemy mogli spotkać się na gruncie uniwersytetu, a dzisiaj serdecznie Wam dziękuję.